W gminie Krokowa trwa realizacja prac budowlanych w ramach projektu pod nazwą Modernizacja oczyszczalni ścieków i obiektów kanalizacji podciśnieniowej. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską z Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego w ramach działania jeden przecinek jeden Gospodarka wodno-ściekowa w aglomeracjach powyżej piętnastu tysięcy R L M w wysokości dwudziestu dwóch milionów dwustu siedemdziesięciu dwóch tysięcy trzystu trzydziestu czterech złotych pięćdziesięciu siedmiu groszy. Całkowity koszt inwestycji wynosi trzydzieści cztery miliony dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące sześćset trzydzieści dziewięć złotych. Ścieki są to zużyte wody wraz z zanieczyszczeniami. Odprowadzane są za pomocą rurociągów do odbiorników naturalnych, takich jak jeziora czy rzeki. W postaci ścieków odprowadza się odpady przemysłowe, żywnościowe i pochodzące z gospodarstw domowych. Większość ścieków zawiera duże stężenie substancji chemicznych, przez co są podstawowym zagrożeniem dla środowiska naturalnego. Ze względu na dużą szkodliwość biologiczną ścieków, przed odprowadzeniem do odbiornika powinno się podawać je oczyszczaniu w oczyszczalniach. Ścieki możemy podzielić na ścieki bytowe, powstające z funkcjonowania gospodarstw domowych, ścieki komunalne, wymieszane ścieki bytowe ze ściekami przemysłowymi oraz ścieki przemysłowe, powstające z funkcjonowania przedsiębiorstwa, na przykład handlowego, przemysłowego czy transportowego. Oczyszczalnie ścieków zamieniają silnie zanieczyszczoną wodę na taką, która nadaje się do ponownego użycia przez gospodarstwa domowe, przedsiębiorstwa i spełnia normy czystości. Aby taka woda mogła być ponownie wykorzystywana, stosuje się kilka metod oczyszczania ścieków. Oczyszczanie mechaniczne, usuwanie większych stałych substancji, zawiesin za pomocą krat, sit czy piaskowników. Oczyszczanie biologiczne, wykorzystywanie aktywności przyrody ożywionej. Oczyszczanie chemiczne, wspomaganie oczyszczania mechanicznego za pomocą koagulantów, czyli dodawanie chemikaliów wytwarzających kłaczki przyspieszające niszczenie bakterii. Gmina Krokowa pragnie rozwijać się turystycznie i realizowany projekt pomoże zwiększyć zainteresowanie turystów licznie odwiedzających gminę w sezonie letnim. Obecnie Krakowskie Przedsiębiorstwo Komunalne Spółka z o o dostarcza wodę do prawie wszystkich mieszkańców gminy i odbiera do oczyszczalni ścieków od osiemdziesięciu siedmiu procent mieszkańców gminy.
Gmina chce świadczyć usługi dostaw wody i odbioru ścieków w sposób zapewniający spełnienie wymagań wszystkich odbiorców. Gmina Krokowa znajduje się w województwie pomorskim, w powiecie puckim, a dokładniej na południowym wybrzeżu Bałtyku.
Gmina Krokowa jest coraz bardziej postrzegana jako gmina ekologiczna, jako gmina przyjazna inwestorom i jako gmina, gdzie należy przyjeżdżać na dobry, bezpieczny, ekologiczny wypoczynek. Odnotowujemy od wielu lat, że przyjeżdża coraz więcej turystów, a co nas jeszcze bardziej cieszy, to fakt osiedlania się coraz większej ilości firm właśnie na terenie naszej gminy i to też jest związane z ochroną środowiska i z dostępem do infrastruktury.
Myślimy o tych, o tych naszych turystach, realizując to przedsięwzięcie, żeby, mówiąc wprost, plaże, czyste plaże, ale z ekologią na bakier, to nie jest to, co turyści oczekują, dlatego chcemy na wiele, wiele lat tym projektem zabezpieczyć sobie gospodarkę wodno-ściekową.
Gminę Krokowa cechuje duża sezonowość turystyczna. W okresie sezonu letniego na tym terenie przebywa około trzydziestu do czterdziestu tysięcy turystów. Niewątpliwie modernizacja i rozbudowa tej infrastruktury znacznie przyczyni się do możliwości przyjęcia większej ilości ścieków, aniżeli do tej pory jest to możliwe. Ponadto rozwój gospodarczy. Mamy nadzieję, że na terenie gminy Krokowa również będą mogły się lokalizować nowe inwestycje, które wzmocnią rozwój gospodarczy gminy Krokowa. Realizacja inwestycji opiera się na kilku celach. Do najważniejszych z nich na pewno należą ochrona środowiska. Jest to także podnoszenie jakości życia mieszkańców.
Zastosowane rozwiązania będą nowoczesne i nastawione <clears throat> na zrównoważone wykorzystanie surowców, takich jak woda oraz mediów doprowadzonych. Myślimy przyszłościowo, tak aby jak najkorzystniej z punktu ekonomicznego i kosztowo można było później eksploatować wybudowane obiekty.
Celem projektu jest optymalizacja i usprawnienie obecnie funkcjonującego systemu gospodarki wodno-ściekowej poprzez wyeliminowanie istniejących niedoborów. Realizowany projekt składa się z sześciu zadań inwestycyjnych. Zadanie pierwsze dotyczy modernizacji i rozbudowy oczyszczalni ścieków w Żarnowcu. Zostanie zwiększona przepustowość oczyszczalni z dziewięciuset dwudziestu dwóch do tysiąca ośmiuset metrów sześciennych na dobę. Zadanie drugie dotyczy modernizacji i rozbudowy oczyszczalni ścieków w Kłaninie. Zostanie zwiększona przepustowość oczyszczalni z czterystu dziewięciu przecinek czterech do tysiąca trzydziestu metrów sześciennych na dobę. Zadanie trzecie i czwarte obejmuje zmianę lokalizacji i zwiększenie parametrów stacji podciśnieniowych w miejscowości Dębki i Sławoszynko.
W Dębkach zostanie zlikwidowana istniejąca stacja podciśnieniowa o przepustowości osiemset szesnaście metrów sześciennych na dobę i wybudowana nowa stacja podciśnieniowa o przepustowości tysiąc dwieście dwadzieścia jeden przecinek siedemdziesiąt sześć metrów sześciennych na dobę. W Sławoszynku zostanie zlikwidowana istniejąca stacja podciśnieniowa o przepustowości sto dwadzieścia metrów sześciennych na dobę i wybudowana nowa stacja podciśnieniowa o przepustowości dwieście osiemdziesiąt pięć przecinek dwanaście metrów sześciennych na dobę. Zadanie szóste dotyczy modernizacji pompowni w Białogórze. Zostaną zwiększone parametry przepompowni ścieków z czterdziestu do siedemdziesięciu dwóch metrów sześciennych na dobę. Zadanie piąte obejmuje modernizację urządzeń na istniejących sieciach podciśnieniowych w miejscowościach Dębki, Karwieńskie Błota i Karwieńskie Błota dwa. Rozbudowa oczyszczalni ścieków w Żarnowcu i Kłaninie pozwoli na przyjęcie większej ilości ścieków. Jest to szczególnie istotne w okresie sezonu turystycznego, gdzie ilość ścieków wzrasta skokowo. Ilość turystów stale się zwiększa, więc dotychczasowa przepustowość oczyszczalni nie gwarantowała bezproblemowego oczyszczania ścieków. Prawidłowo działający system gospodarki wodno-ściekowej pozwala ograniczyć wnikanie zanieczyszczeń ściekowych w glebę. Poprawi się stan czystości wód powierzchniowych i podziemnych w gminie, a tym samym poprawi się bezpieczeństwo ekologiczne mieszkańców, turystów i środowiska naturalnego.